Siema, witam z tej strony CliQ i zapraszam was już na kolejny odcinek i chyba bodajże ostatni z tej serii. Tak więc ja wczytam sobie grę. Już praktycznie mamy połowę drogi za sobą, bo jak widzicie pełno czerwonego tutaj jest. I teraz tak, co my tutaj mamy? Jest cały ten cały lek w czterdziestu ośmiu procentach już gotowy. Mamy jedenaście punktów, więc tutaj nic specjalnego nie zrobię. Tylko mogę klikać. Dobra, ja sobie trochę może przewinę, już pięćdziesiąt, okej. Przewinę, bo muszę mieć te punkty. Jak widać, Kanada już stopniowo, tak, Japonia tam. Teraz Kanada stopniowo staje się czerwonym krajem. Dobra, ja muszę, na razie nic nie mogę zrobić. Muszę po prostu czekać. Jak widać, najwięcej, najbardziej wytrzymuje, o, mm, mutujemy znowu. Najbardziej wytrzymuje cała Skandynawia, o, Grenlandia. Nie, to jest Grenlandia? Tak, Grenlandia to jest, chyba. W mgnieniu, w mgnieniu oka stała się czerwonym krajem, a nie zielonym. Dobra, co ja tu mogę zrobić? Mamy trochę tych punktów. Eksperyment w sześćdziesięciu sześciu, ok, to musimy trochę przestać. I ja muszę sobie może tutaj... Aha, tutaj mam już wykupione, dobra, więc... Więc ja może bym sobie wykupił jakieś inne rośliny do przenoszenia. Na przykład wykupmy sobie to może. Dobra. W sześćdziesięciu ośmiu procentach już jest niestety. Dobra, przyspieszmy trochę sprawę. Ja właśnie nie wiem, co to jest za kraj. To jest Sz-, Szwecja, okej. Ale ja coraz szybciej zostaje opanowana. Już dwadzieścia jeden tysięcy, dwadzieścia cztery tysiące, dwadzieścia pięć tysięcy. No powolutku na razie. Eksperyment już w siedemdziesięciu pięciu, nie jest dobrze. Dobra, s-, przystopujmy trochę na razie i mamy trochę punktów do rozdania. Może coś tutaj rozdamy? Ja bym jeszcze tutaj bardziej rozdał, w te przenoszenie, w te mutacje, w symptomy. Symptomy mnie nie interesują zbytnio. Dobra, ja rozdam sobie w te przenoszenie jeszcze. Czy może sobie wykupmy po prostu to. I chyba to wszystko niestety. Ok, jeszcze tutaj możemy coś wykupić, tylko pytanie co teraz? Dobra, wykupmy sobie to i sprawdźmy, jak się gra potoczy. siedemdziesiąt siedem procent musimy... O, już coraz szybciej chyba. Tak, anarchia w Hiszpanii. Jak z te... O, pięknie, już, już jest opanowane. Z tego, co można zauważyć, jeśli tutaj klikniemy w morze, pojawi się tutaj zakładka World, czyli świat i mamy już zainfekowanych, zainf-, liczba zainfekowanych się zmniejsza. No właśnie, już nie jest nikt zdrowy. Nikt nie pozostał zdrowy na tym świecie, na tej ziemi, a liczba, y, zmarłych już, już, już dobiega do siedmiu miliardów. Dobra, wydaje mi się, że to już powinien być koniec. Ja jeszcze może zapiszę sobie tutaj grę, tak na wszelki wypadek.
To jest bardzo krótka gra, to nie jest coś długiego, to nie jest R P G, prawda, ani nawet taka specjalna strategia, tylko że jest tu wiele możliwości rozwoju. Ja akurat poszedłem tą drogą, rozpocząłem swoją batalię na Islandii i stamtąd startowałem. Dobra, to już powinien być koniec. Jest osiemdziesiąt sześć procent, więc no nie poszło chyba nam najlepiej, bo ledwo, ledwo można powiedzieć. No ale to jeszcze nie koniec, może coś się jeszcze wydarzy, zobaczmy. No procenty już nie rosną, bo już nie ma kto. Nie, rosną jeszcze osiemdziesiąt osiem. Okej, jeszcze sto czterdzieści milionów ludzi musi umrzeć chyba. Tak, procenty już chyba nie rosną. osiemdziesiąt sześć. Mamy jeszcze trochę punktów, możemy sobie te jeszcze punkty rozdać. Może w tą wodę, albo w tą strzykawkę, dobra. W tą strzykawkę. No i to już wydaje mi się, że zaraz będzie koniec tej rozgrywki. Jak widać, czerwony to mój ulubiony, bo, no bo czerwony jest oznaką sukcesu. Dobra, jeszcze trzydzieści milionów. Ja może wezmę sobie herbaty. No, mutujemy ciągle. O, nawet zmniejszyła się, y, procentowe zakończenie eksperymentu, antidotum. No jeszcze dziesięć milionów. Tutaj można naprawdę się pobawić. Ja, ja, tak jak mówiłem wcześniej, to jest tylko jedna z możliwości rozwoju tego wirusa. Pojawiają się też nowe, odblokowują się też nowe, prawda, wirusy. No jeszcze pół miliona. No już <clears throat> ostatni chyba news. Klik zniszczył ludzkość. No ale jeszcze zostało czterysta tysięcy. sto dwadzieścia, sto tysięcy. Trzeba było na jakiejś wyspie zamieszkać. Gdzieś, o, tutaj gdzieś na wyspie albo coś takiego. No ale powoli leci już, trzydzieści pięć tysięcy zostało. Ja jestem ciekaw, w jakim państwie oni są. O, tutaj ktoś jest, nie, to jest Word. No to nie wiem, w jakim państwie jest to osiemnaście tysięcy.
Już jedenaście tysięcy. Dobra, i myślę, że to już będzie ostatni odcinek z tej serii. To prawda, bardzo mała seria i chyba jedyna taka krótka seria będąca na moim kanale. No ale cóż, nawet takie serie mają prawo istnieć, bo czemu by nie? Ja... No czekajcie, poczekajmy na koniec może. Dobra. Tak, odkryliśmy nowy gen. I to już jest koniec. Ile nam to zajęło? tysiąc dni na zwykłym poziomie trudności. Yy, yy, lek został skończony w osiemdziesięciu dwóch procentach. Dobra, byliśmy bakterią i to była główna rozgrywka. No i dostaliśmy jakby trzy takie gwiazdki z pięciu. No to tak średnio. Dobra, wyjdźmy może. Dobra, ja tu skoń-, skończyłbym odcinek, tylko powiem jeszcze tyle, że plany na przyszłość są takie, wydaje mi się, że nagram Skyrima, całego let's playa. Zastanawiałem się też nad opcją gry takiej R P G-owej, chyba krakowskiego studia polskiej gry C R P G. Yy, chodzi mi tutaj o dwa światy, Two Worlds. Chodzi mi o część pierwszą, no ale wydaje mi się, że jednak Skyrim tutaj przeważy. Wiem, że dużo ludzi go nagrywało i no ale cóż, wydaje mi się, że to jest całkiem dobra opcja. No cóż, zobaczymy, jak to się potoczy, prawda? Ale wydaje mi się, że ten Skyrim, Skyrim, Skyrim będzie na sto procent tutaj zagości na moim kanale już niebawem, już niebawem na, na całej platformie YouTube. Dobra, trzymajcie się, ja tu się z wami żegnam, już stanu już nie zapisuję. No i co, cześć, trzymajcie się, pa.